Odkrywamy tego potwora. Spójrzmy, jak wygląda. Stresuje mnie ta partia. Jeśli mamy odzyskać klientów z Megiwali, musimy napędzić nielada bimbru. Wygląda ładnie, jest śliczniutki. Spróbujmy tego zaciechu. Boże, pomarańczowy alkohol. Smakuje jak śrubokręt. Wystarczy jedna dziesiąta tego smaku. Będzie pycha. Śrubokręt Satsumy. Tak jest. Wszystko jest jak należy. Mamy właściwy poziom cukru. Dostałem dziś szóstkę z chemii i możemy pędzić. Mam nadzieję, że spełni oczekiwania majka. Odpalam. Stresuję się tym, co nam dzisiaj wyjdzie. Chyba mamy opary. Trzeba to zatkać, niech się gotuje. Sezon się kończy, a my jeszcze nie odłożyliśmy nic na zimę. Ta Satsuma musi wyjść doskonale. Niesamowite, jak szybko leci przez ruchy. Słychać. Ale gorące leci do ciebie. Już płynie. Muszę wetchnąć wiódka. No proszę, wetknąłeś go jak zawodowiec. Czy zapach satsumy? Pomarańczowy, ale to satsuma. Już chce się nabić. Jeśli będzie smakować tak jak pachnie, zarobimy kupę forsy. Pożegnamy Richarda i Grega. Przedgony już zeszły. Możesz wylewać. Teraz zbieramy pieniążki. Ile kilometrów jest w pierwszym słoiku? Dwa tysiące. Czas na podmiankę. Zaraz się przeleje. O tak. Uspokaja się. Boże jest niesamowicie łagodny. Alkohol ledwo pali. O rany. Czuję się, jakbym wrócił pod te drzewa i zbierał satsumy. Słodkie i kwaskowe. To jest najlepsze i są nie do dostania w okolicy. Wyszedł tak łagodny jak woda, spływająca z dachu. Wyraźnie czuć satsumy. Nie boję się powiedzieć, że to jeden z naszych najlepszych bimbrów.